Hej, hej, witam was serdecznie, to elizabethiron i zapraszam was na nową serię z gry The Walking Dead, drugi sezon. Bardzo się cieszę z tego powodu, <laughs> że w końcu wrócimy sobie do historii Clementine. No i zobaczymy, co się tam działo przez te... Yy... Internety piszą, że spotkamy Clementine w wieku jedenastu już lat, więc z tego co pamiętamy, końcówka właśnie pierwszego sezonu, piąty epizod był, że ona już miała tamte dziewięć lat, niedawno miała urodziny, bo jako my Lee poznaliśmy ją, kiedy miała osiem lat, a niedawno miała właśnie urodziny, ten koleś powiedział, ten co ją tam przetrzymywał, co ją porwał. No nic, wrócimy sobie, zobaczymy co przez te dwa lata, no bo to jednak dwa lata, dziesięć jedenaście, no dwa lata wychodzi. Cóż tam się podziało, jak tam, czy, czy spotkała Krystynę i Omida, czy jakoś dają sobie radę? No gra została y, wydana, zaś powiem, gra została wydana, gra miała swoją premierę y, trzynastego, y, Boże, dwa tysiące trzynastego roku. Jakoś tak w grudniu pierwszy epizod się ukazał. No nic, no nie będę nic wam przedłużać, bo znamy całą historię, to jest kontynuacja, tu nie zaczynamy nic nowego, tylko podążymy historią i będziemy śledzić historię naszej drogiej Clementine. No nic, ja tu mam wszystko poustawione dobrze, z tego co wiem. Damy sobie graj. Mam zapis tych, tego pierwszego sezonu i czterystu dni mam zostawione, więc powinno nam znaleźć. Chyba. Hmm. Tak, wgrałam, jak widzicie, wgrałam napisy. Ile? Pięć. Tak, pięć. Pięć jest epizodów. Sprawdzałam ten dlatego, żeby y, czy, czy faktycznie jakby gdzieś tam widziałam, jak ściągałam te napisy, że tylko pisało, że do piąt, czwar- do czwartego epizodu niby napisy polskie będą, ale chyba z tego co widzimy będą do ostatniego. No nic, dajmy sobie graj i posłuchajmy historii i zobaczmy tak zdjęcia. Importuj zapis sezonu pierwszego. Eee, ale decyzja podjętych w sezonie pierwszym gra automatycznie wyszuka w systemie twoich stanu zapisu z pierwszego sezonu. Ok. Powinno znaleźć. Tak, znalezione.
Musisz teraz wybrać slot sezonu pierwszego, aby kontynuować historię dla każdego nie, nieukończonego epizodu. Wybór zostanie wygenerowany losowo. Raczej skończyliśmy wszystkie epizody, więc... Dobrze, co tam nam pokażesz? Tak, mamy ukończony czterysta dni. Sezon jeden i czterysta dni. Bo tamte postacie będą się przewijać z czterysta dni.
On The Walking Dead.
czterysta dni. Tu mamy taką powtóreczkę.
What's your name?
I'm Clementine.
You've been all by yourself through this?
I know who you are, and I know you're a killer. It's how the world works now!
Lee, are those bad people dead?
I hope you know what you're doing with her.
I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet. Clementine? Clementine! No, no.
No, przypomnę im całą historię z pierwszego sezonu.
I know how to be a dad. She wouldn't be exposed to what she has been with you.
Die!
Lee, I saw my parents.
Come here, sweet pea.
No, widzieliśmy jej rodziców tam.
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
I don't need you, Christa.
Uuu. Kurczę, od tamtego czasu zmieniło się troszkę u mnie. W końcu mam profesjonalny statyw, taki, takie ramię statyw. Statyw to miałam wcześniej ten taki okrągły, na nóżce taki. Teraz mam bardzo profesjonalny, profesjonalny, ładny ramię, taki ramię statyw. I bardzo, bardzo wygodne. Nie sądziłam, że aż tak bardzo mi to pomoże i że aż takie to przydatne będzie dla mnie. No ale jednak. Mamy epizod pierwszy, wszystko co pozostało. Gdzieśmy to w jakim lesie jesteśmy.
What do you think?
Uuu.
Omid, you can't be serious.
Jej, mamy naszego Omida i Christę.
I am.
We're not doing that.
No właśnie.
Why not?
Because.
Come on, Christa.
A czy to nie jest znowu ten, ten?
What's wrong with Omid?
We're not calling our baby Omid. One of you is enough.
No, to jest sekret.
Clementine, a little help here?
Sekret.
Omid the second.
No.
Omid Junior
A jeśli to będzie dziewczynka?
No.
You have to admit it has a ring to it.
What if it's a girl?
Then we name her Christa.
But I'm Christa. I don't want to call her Krista.
<laughs> Będą dwie Christy.
That's just confusing.
So name her Genevieve. I don't care.
Genevieve.
How can you not care?
A czy to nie jest jakiś ten hotel, motel yy, z
You're not taking this serious.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
czterystu dni? No, dlatego tak się zachowywała Christa, bo ona w ciąży była.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Była, jest dalej.
Vegas weekend?
Ale to tak trochę dziwne, kurde.
Why don't you, uh, uh, get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
Aha, musimy przeszukać sobie coś. Toaletkę. Ktoś coś zostawił ciekawego.
Hello?
Hello. Raczej nikogo nie ma. Sterowanie bardzo fajnie teraz to wygląda. Względem... Jest bezpiecznie, użyj lewej gałki, aby poruszać się, aby się poruszać jejku oraz tam myszki. My myszki nie używamy. Dobrze, pewnie musimy obszukać każdą kabinę. Czy czasem nie ma jakichś niespodzianek niemiłych.
Gross.
Jak widzimy, Clementine dalej ma swoją czapeczkę. Zakrwawioną.
Ugh, what's that?
<gasps> Misio królik. Jakiś taki straszny... Nie chcesz wziąć? Czemu nie chcesz wziąć? Weź. O, cały kibelek <laughs> nierozwalony.
Phew.
No, nie ma żadnych szwendaczy.
Good, no one's here. Guess it's safe to get cleaned up.
No. Troszkę się upaprałaś czymś.
Ugh.
Nie ma wody? Czy... Dobrze, mamy. Kran.
Please have water.
To odkręć spróbuj. Ale właśnie nie sądzę, żeby było.
Figures.
Butelka wody mamy. Jest ta spluwa od Lee pewnie.
I myju, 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 myju. O, już o wiele lepiej.
Better.
No. <gasps> Nie, bezcenna woda. Ale przecież tam nikogo nie było. Tak więc, co, czego się bać? Na królik go żyje. <laughs> No pewnie się trudna przed tą, pod tą ostatnią. No jest. Ale chyba nie wylało się czasem? A raczej powinno się wyda- wylać woda. Wydać woda. Christ. O co się chowiesz? Jejku. Czy to Christa była? Boziu drogi. Masakra. Ona sobie myśli, że to jakiś ten... Ktoś zły i niedobry przyszedł nam ukraść rzeczy. Chyba że to nie Krystyna. Krystyna. Kryst... Krystyna. Kryśka przyszła. <laughs> To tam Kryśka. Nie, nie Christy.
I see you. Get out of there.
Oddaj moją broń.
You're not fooling me.
To mój pistolet, no.
That's my gun.
It's mine now.
Give it back.
Why should I? Get out here.
Dostanie z misia. A Christa i Omid, co oni tam robią w ogóle gdziekolwiek są?
You got anything on you? Come on, let's see.
Miś jest obok.
I ain't gonna ask again.
No, that's all I have.
Nie, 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 nie.
That's it? How'd you make it this long? I'm serious.
Cud.
What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got.
Papiu.
I'm not screwing around.
Idź sobie.
Come on.
Just walk away.
Whatever.
Whatever.
Give me that hat.
No!
Nie, co ty spieprzę na drzewo.
Where'd you get it?
Moja.
I asked you a question.
My dad gave it to me.
Od taty dostała.
Just give it to me.
Nie. To być suwenir. Nasz drogi.
Junk, junk, junk.
Sama jesteś śmieć, kurde.
Look at all this junk. Shit, shit, and more shit.
Aha, ktoś się zakrada. Omid idzie.
Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got.
Czy coś przykrego się nie stanie tutaj czasem?
They had all kinds of good shit. That was a good catch.
Opowiłam, chyba tam nic nie było.
You ain't got nothing good. You just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy?
Omid.
What a bozo.
Mhm.
Tak na dzień dobry. Hello, witamy, to The Walking Dead i, i pierwsza śmierć. Przykra niestety. Fajny początek, no nie? I coś ty kurde zrobiła. Weź ją zastrzel.
I didn't mean to. I didn't mean to.
Mhm, nie chciałaś, ciekawe.
I didn't mean.
I bardzo dobrze, Christa, bardzo dobrze. Moja reakcja by była pewnie taka sama.
Oh God, oh God. Omid, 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 can you hear me? Omid.
Hmm. Dziewczyny zostaną, zostaną same. A to nie dopiero potem będzie jakiś czas teraz przeskoczy się? Bo to nie bardzo, żeby ona tak długo w ciąży była. Jak tam ona potem jedenaście lat ma być, Clementine. Więc chyba teraz jakiś przeskok będzie. Tak, szesnaście miesięcy później, więc to jeszcze było zaraz po tym, po tych wydarzeniach. Jak spotkała właśnie Christę i Omida albo jakieś parę miesięcy wcześniej, później. No teraz, tak, teraz będzie mieć te jedenaście lat.
Christa, talk to me.
Christa, wyrzuć to z siebie.
This will never work. Look at this.
Oni się gdzieś po lasach ukrywają.
It's pathetic. The wood's too wet to burn.
No, no, jak pada, to nic, nic dziwnego.
It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
Co jeszcze możemy zrobić?
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
Zmarznimy. Okej. Nauczyć. Yy...
We need to find a group, people we can trust. We've been on our own for too long.
No, za długo.
Trust? You think you can trust someone out here?
To pewnie nie, no.
Not now. Not anymore.
Trzeba liczyć na siebie niestety.
Freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it.
Zimno, mrózy, mrózy, mrozy,
We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow.
śnieg.
It won't be easy.
Będzie pada śnieg, pada śnieg. W Wellington jest bezpiecznie?
Is it safe there?
Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north.
Kto tak mówi? Chyba ty. Na razie nie słyszałam nic o Wellington. Hmm. A gdzie macie Bobaska? Chciałabym, żeby Omid tu był.
I wish Omid was here.
<gasps> Nie przypominaj jego imienia.
<sighs> I'm gonna go look for more wood.
Ale i też byśmy chcieli, żeby był z nami. No kurde, no.
You just keep the fire lit.
Kurczę, pamiętam to, to pie- za pierwszym razem, jak grałam w pierwszy sezon. I, i kurde, żebym co zobaczyła, no to masakra, no. Strasznie mi przykro było. <laughs> Wiem, że to tylko gra, ale no, taka jestem. Plecaczek zostawiony, schowany. Nie, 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 zostawcie zdjęcie Lee. No i zapali... Aby rozpalić ognisko na nowo. No nie, nie palmy. O. Nie palmy zdjęcia. A to jest to śmieszne zdjęcie, ten, co rysowała kiedyś. Nic innego nie masz? Czekaj, zapalniczka. Z motylkiem. Chyba wszystko, no. Pewnie będziemy mieli wybór, że albo spalimy to, albo spalimy tamto. Tak mi się coś wydaje. Co to za szczur, Boże, szczur takiej duży <laughs> wiewióra. Wciśnij, przytrzymaj przycisk, aby zapalić zapalniczkę, następnie przesuń lewą gałkę, ok. Zapalić i no, bardzo ładnie to teraz ten graficznie, znaczy graficznie, może nie graficznie, ale cały ten chód, że tak powiem, ładnie to wygląda. Tak jak w następnych częściach.
Better, but still not enough. The flames are too low.
No, musimy coś dorzucić. Jakiś pupier. Pupier. Stacja <laughs> samochodowa. No nie bardzo by się to paliło. To jest blacha.
This won't burn.
No. Nie zapali się. A drewno? Kłodę? A nie zgasi się czasem.
This might burn.
Będzie mokre. Coś jeszcze tu mamy. Yy, podarta kurtka.
This'll never burn. It's too wet.
No. Okej. Wszystko chyba wszystko, tu więcej nic nie mamy. Możemy popatrzeć na ognisko.
The flames aren't high enough.
A jak to śpiewali, że płonie ognisko w lesie? No płonie, płonie. Tylko trzeba do niego dorzucić, bo zgasi się. Spal rysunek, spal kłodę. I je przezgasiło. Hihihi. No dobrze. Myślałam, że będziemy musieli poświęcić. What? Boziu, co to? Kto to?
Out here alone, in the middle of nowhere.
Słyszę cię.
Could be having benefits.
Jacyś bandziory? Bandziory.
See someone get hurt. Now hold on.
Słychać.
Be setting you up. You're obviously with someone. Where's your group? Don't fucking lie to us.
Sypnęli Christę?
Give us the truth and you don't get hurt.
Tak.
Where's the rest of your group?
I, I'm by myself.
Bullshit. She's lying. Cut the shit, lady.
Wow.
It's, it's just me.
Odwróć ich uwagę. Tak.
What the fuck?
Christa, run!
Hey!
Wio! Uciekajmy! Wio, Boże, wio jak do konia. Musimy uciekać. Szybciej, Christa.
Get the fuck over here!
Mhm.
Now! Fucker.
Clementine.
Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here! God damn it.
Troszkę żem sobie nie trafiła, ale... Jejku. Bierz go, bierz go, bierz go. Czemu A naciskam, a nie R T?
Oh, whoa!
Dziób go, dziób go, dziób go, dziób go.
Jesus, are you fucking kidding me?
Dziób, dziób, dziób. Ładnie, ładnie, podoba mi się.
Then stop fucking running! Quit squirming! Ah!
Gryz, gryz.
Ah! Ah! Let go, you little bitch!
I to też fajne naciskanie tego.
Ah! Ah!
Odgryziemy ci tego palca.
Come out of there!
A wcześniej zazwyczaj było y, A, te, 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 Odwa- odwalimy cię następnego.
Jesus, are you fucking kidding me?
No weź mnie zostaw, ty kurde. Z wyrolu jeden.
Come on, girl. Kid, you are on my last fucking nerve!
Za wolno? Albo nie, nie za wolno.
Stop fucking kicking!
O, jak pięknie się złożyło nam. W tą stronę, w tą stronę go, w tą, tak, tak, Clementine.
Oh, no!
Hi, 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 ha, ha. Ups. Nie, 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 a, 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 a. Smacznej kolacji, zombiaku. Jejku. No bardzo fajny i bardzo czytelny ten chód jest. Oh no, gdzie nas zniesie? Chciałam powiedzieć zwieje. Kurde, to nie jest wiatr. Zmieniam... O, pokazuje nam achievementy, jak milutko. Miałam w drugiej stronie, po prawej stronie ten moje śmieszne odnośnie nagrywania i, i kurde, nie pokazywało mi achievementów. Dziwne. No to pokazuje. Fajnie, fajnie. Będę widzieć, kiedy mi jakie achievementy wpadają. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jak daleko od... Kurde, Christy została tam gdzieś sama.
Hello?
No nie bardzo. Może nie dość, że zimno, to kurde, zimno, zimno. Lodowata woda i w ogóle zimno przecież było im tam. Będziemy jakąś łódkę. Tak? Kajak. O, może być. Niech wam będzie. Jak tak powiem, łódka. Hihi. Kids camp. Jakiś obóz, obóz. Tam kto jest? No chyba tam w tamtą stronę nie pójdziemy do tamtego, tego. Gdzie to jest? <laughs> Nie da się tam nawet iść.
W którą stronę w ogóle mam iść? Gdzieś tu? Nie? Aha, tu jest, okej. Wiecie co? Skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku podążymy dalej. Kurczę, sama została nasza Clementine droga. No i zobaczymy, co ją tam czeka. Czy spotka yy, Christę znowu. No i takie smutne trochę, to, to taki dzień dobry, no żebyśmy stracili już Omida. <laughs> To będzie ciekawe. Zapowiada się ciekawie. Epizod pierwszy z, z drugiego sezonu. No i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co, słyszymy się w następnym odcinku z gry The Walking Dead sezon drugi. Cześć!